Witajcie, moi drodzy widzowie, kolejne omówienie DLC-ka odnośnie Omens of Destruction Golgfag Gameplay Showcase. Jeśli chodzi o to omówienie, powiem szczerze, że bardzo dużo tutaj rzeczy się pojawi, dużo ciekawych rzeczy i naprawdę ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało w praktyce. Będę oczywiście tutaj puszczał film, żebyście zobaczyli, co i jak, i dodatkowo będziemy to po prostu omawiać w takim szerszym zakresie. Sądzę, że takie filmiki wam się podobają z tego, co widziałem przy ostatniej odsłonie właśnie SKULLTAKERa, więc przejdźmy może tutaj po kolei. Będę się starał tutaj wszystko na bieżąco omawiać. Też postaramy się tutaj wychwycić wszystkie najważniejsze rzeczy. Powiem szczerze, że tych rzeczy trochę tutaj jest. Ta mechanika ogrów naprawdę się zmienia i wygląda ona dosyć dobrze. Tym bardziej, że tych zleceń będziemy mieli inny jakby typ. Będzie naprawdę bardzo fajna opcja tych zleceń i ulepszanie tego obozu. Golgfag, szczerze powiedziawszy, jest to po prostu taki najlepszy jakby najemnik i kwestia tego, że będziemy mogli atakować w miarę każdego tam wroga, będziemy się tam jednak chełpić, żeby jak najwięcej kasy dostać i za odpowiednią kasę zniszczyć inną frakcję, <laughs> albo tak ją delikatnie uszkodzić, to też zależy od tempa, w jakim gdzieś tam będziemy sobie zdobywać. Golgfag też zaczyna w takim miejscu, gdzie jest jednak Kislev, jest Imperium, więc jest jakby nie patrzeć na kim gdzieś tam plądrować. Też tutaj jest omówione, że Golgfag interesuje go tylko właśnie jedzenie i interesuje go tylko kasa. Za odpowiednią cenę, no jest w stanie tam pobić kogo trzeba, <laughs> po prostu w skrócie. Więc to wygląda naprawdę dosyć dobrze i to jest fajna opcja tych kontraktów. Najpierw jeśli chodzi o samego tutaj Golgfaga, mamy tutaj właśnie tą umiejętność, ten strzał. Na samym początku nie jest jakiś może wybitnie mocny. Też zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało, jeśli chodzi o to zadawanie tych obrażeń. Więc tutaj mamy właśnie omówienie. Statystyki już też wcześniej widzieliście na poprzednim filmiku odnośnie omówienia jednostek. Jeśli nie, no to tam zapraszam do tego wcześniejszego filmu, żeby sobie zobaczyć te omówienie tych jednostek. No, powiem szczerze, dla mnie ogólnie Golgfag wygląda dosyć mocnie. O, tutaj trochę cofniemy. Tu mamy właśnie pokazane zlecenia, jakie gdzieś tam mamy zlecenia, ile tur mamy pozostałych do wykonania tego zlecenia, zdobycia tych punktów. Tu jak sobie już zauważycie, mamy również pokazane, ile na przykład punktów za konkretne zabicie danego gdzieś tam danej armii. Również będziemy zdobywali punkty za zajmowanie miast, będziemy mogli też zmieniać odnośnie zajmowania miast, oddawania miast i takich dalej rzeczy.
Tutaj mamy też pokazane odnośnie tego, że nasze ogry będą dostawały duże bonusy, nasza armia będzie dostawać duże bonusy i musimy dużo tutaj jednak walczyć, żeby tego nagromadzić. Tu również mamy pokazane obozy. Pamiętajmy, że teraz obozy będą ogólnie ruchome, tylko one chyba nie będą miały aż tak dużo pól do ruszania się co turę. Plusem na pewno też jest to, że jak sobie tutaj zauważycie, mamy jakby koszt kupowania w tych obozach za mięso, które będzie teraz taką powiedzmy walutą ogrów z tego względu, że będziemy zdobywać nadmiary mięsa naszymi armiami i będziemy je oddawać do obozu i wtedy będziemy mogli sobie spokojnie ulepszać te obozy. Powiem szczerze, że na razie te wartości, jak gdzieś tam się przyjrzałem, wyglądają dosyć dobrze. Tym bardziej, że za zlecenia, które będziemy tutaj na nim wykonywać, no mamy dosyć dużo tego mięsa. Zobaczymy też, jak to będzie w praktyce z kasą wyglądało i jak szybko będzie można wylewelować te obozy. Niestety, z tego co też zauważyłem, jeśli chodzi o obozy, na początku będziemy mieć możliwość jednego obozu, tylko tam chyba też o jedną turę krócej to mamy. Tu w ogóle nie wiem, czemu jest Karl Franz. <laughs> Nie wiem, o co tutaj chodzi, coś tu chyba ta ikonka nie pykła. Jak sobie zobaczycie, mamy już nasze tutaj gnoblary na samym początku, jako pierwszy tier. Tu również mamy nasze Yeti jako trzeci tier, czyli to obok pożeraczy od razu. Tu mamy właśnie THUNDERTUSKA. Jeśli chodzi o takie ogólnie budynki, to szczerze powiedziawszy się tutaj za specjalnie nic nie pozmieniało, tak sądzę. Na pewno właśnie rozwój tego, że nie mamy tego rozwoju, tego obozu i nie musimy tak długo czekać. Na początku myślałem, że to jest z jednej strony... Ogólnie powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że będą chcieli właśnie użyć mięsa jako do rozbudowy. To jest moim zdaniem bardzo fajny pomysł, naprawdę. <laughs> Tym zyskali w moich oczach zdecydowanie. Jeśli chodzi właśnie o te jednostki, troszkę mi tutaj brakuje z tego względu, że Yeti ok, Yeti naprawdę wyglądają dobrze, THUNDERTUSKI wyglądają dobrze, ale reszta wygląda już trochę gorzej. Jeśli chodzi o legendarnego lorda, o bohaterów legendarnych, ogólnie o bohaterów, to wygląda dosyć dobrze. Co tutaj jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Może przejdźmy dalej i mi się to przypomni, bo tych informacji w ostatnim czasie jest naprawdę sporo i staram się wszystko tutaj gdzieś powiedzieć. Właśnie, jeszcze mamy te harpie, te latające wcześniej. I z tego co widzę, one są już na samym początku. To jest bardzo fajna opcja z tego względu, że ogry no niestety nie lubią strzelców, nie lubią artylerii i mamy właśnie taką kontrę trochę na nich. Więc to jest na pewno duży plus. Nie wiem, czy te wartości też w budynkach się jakoś za specjalnie pozmieniały. Przejdźmy w takim razie dalej. Drzewko technologiczne. Jeśli chodzi o drzewko technologiczne, zostało one rozdzielone, to co już było omawiane wcześniej. Teraz mamy troszkę bardziej to pokazane, te drzewko. I szczerze powiedziawszy, patrząc na linię, jak to się łączy, wygląda to dosyć dobrze, bo tu będziemy mieć dla kasy, tu będziemy mieć pewnie dla wzmocnień i też poruszania się, tak samo wzmocnień naszych jednostek.
Jako tutaj oboz, jeszcze jako horda to te limity będziemy tutaj właśnie sobie zwiększali. Ok, tu sobie zaatakujemy. Tu mamy też opowiedzenie właśnie, że on jest taki głośny, że on się wbija i w ogóle jest taki czołg. No ogólnie patrząc po tych statystykach, zobaczymy też, jakie będzie miał legendarne itemy, to ogólnie jest dosyć mocny. Więc naprawdę wygląda to dobrze. Mi się osobiście bardzo podoba i szczerze powiedziawszy Skrak i on to będzie moje takie ulubieni lordowie zdecydowanie. <clears throat> O, tu mamy troszkę jeszcze pokazane odnośnie kolejnej technologii. Więc mamy zwiększanie globalnej rekrutacji, co jest bardzo ważne. O Jezus, tak szybko z tym przeskoczyli, że... I tak samo już nam się na przykład zwiększa tutaj, no wiem, że to jest trochę daleko mimo wszystko, ale po pierwsze zwiększa nam się limit, więc w sumie spoko. Do tej linii nie jest aż tak tragicznie się dostać, bo widzę, że te drzewko zostało troszkę zmienione, że trochę szybciej możemy jakby odblokowywać tą technologię, więc to jest na przykład duża zaleta. Przejdźmy dalej. Oni właśnie bardzo szybko tutaj przeskakują z niektórymi rzeczami, więc musimy się też tutaj starać jakby skupić na tym wszystkim. Tak jak mamy na przykład odnośnie zajmowania miast, niszczenia, kwestia tego, że u niego mechanika bardziej ma wyglądać na tej zasadzie, że my mamy sobie zadecydować, co chcemy zrobić. Widzicie, że tutaj dostajemy na przykład za kontrakty, tutaj mamy dużo mięsa i zobaczcie sobie, że tego mięsa zdobywa się ogólnie dosyć sporo. Może to miasto nie jest jakieś wybitnie mocne, ale 600 na przykład mięsa to jest w porównaniu dosyć sporo względem tego, jak mieliśmy mechanikę odnośnie na przykład rozbudowy miasta, bo w mieście potrzebowaliśmy, znaczy obozu, potrzebowaliśmy bardzo dużo tych pieniędzy, a tych pieniędzy za to plądrowanie, no szczerze powiedziawszy, tyle nie było. On oczywiście też ma wzmocnienia odnośnie na przykład walki, dostaje więcej tych łupów, więc pewnie jego umiejętności może unikatowe też będą gdzieś tam podbijały te plądrowanie, te zdobywanie, tam ogólnie walkę, więc to jest dosyć dobra opcja. Tutaj też będzie zaraz pokazana odnośnie tych właśnie kontraktów, proszę bardzo. Jeśli chodzi o te kontrakty, to tutaj sobie zobaczcie, macie na przykład 12 tur na zdobycie 920 tych punktów. No te punkty, powiem szczerze, wydaje mi się, że będą dosyć proste do zdobycia, tym bardziej jeśli ktoś lubi bardzo dużo walczyć, to jest fajna opcja, więc naprawdę jak dla mnie duży plus. Też ten reward jest taki dosyć konkretny, dużo kasy, dużo mięsa. No moim zdaniem dosyć fajna opcja. To też, tak jak właśnie tutaj jest powiedziane, że to się różni tym, jak wyglądają właśnie mechaniki tych innych zleceń, z tych standardowych, co były wcześniej.
O te wcześniejsze jakby zlecenia mam nadzieję, że też zostały poprawione, bo to oczywiście ostatnio zhejtowałem, bo szczerze powiedziawszy, jak mi wyrzucało te zlecenia i dostawałem co chwilę tych samych krasnoludów, mimo że rolowałem to i dostawałem dalej te same zlecenia gdzieś na <laughs> drugi kraniec prawie mapy, no to to było dosyć słabe. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. No i jak sobie zobaczycie, no te zadania nie są aż takie skomplikowane. Tutaj macie pokazane, za co dostajemy konkretne punkty, za bitwy, za akcje na przykład bohaterów, więc wtedy będziemy mogli wykorzystywać akcje bohaterów, za niszczenie osad, w ogóle jakby napadanie na te osoby, za liderów, za pokonywanie właśnie liderów podczas bitwy, więc będziemy musieli się skupić, żeby wypolować, wyłapać każdą taką bardziej znakomitą jednostkę lorda czy tam bohatera, więc w sumie fajna opcja. Mi się to osobiście bardzo podoba i sądzę, że to może być tutaj dosyć ciekawie. Tu właśnie macie pokazane odnośnie właśnie zlecenia, że jeśli jest odpowiednia kasa, no to wiadomo, to zlecenie gdzieś tam robimy. Mamy pokazane nasze właśnie tutaj jednostki takich kruków. Tutaj właśnie mamy pokazane, jak szkielet będzie jeszcze taszczył hajs. <laughs> Trochę mała ta skrzynia kasy, jak na tyle ogrów <laughs> moim zdaniem, ale no dobra, <laughs> niech będzie. I to jest kwestia tego, że będziemy mogli sobie tutaj wybierać te kontrakty. Te kontrakty naprawdę będą dosyć ciekawą pulą. Tym bardziej, że tak jak mówię, w tym miejscu, gdzie on zaczyna, tych frakcji jest naprawdę sporo, bo tych imperium jest, tych takich pobocznych jest sporo i ta kasa będzie tam powiedzmy dosyć dobrze leciała. Tak jak mówiłem też na samym początku, on będzie miał dosyć mocną tą armię. Tak mi się chociaż wydaje, że ta armia wygląda na dosyć mocną i będziemy mogli naprawdę sporo zrobić. Tym bardziej, że ołowomiotacze tam widziałem. Mieliśmy chyba artylerię również, więc moim zdaniem będzie można naprawdę dużo wykręcić, będzie trzeba pokombinować, ale będziemy mieć właśnie prowokację tego, że będzie nam po prostu łatwiej. <laughs> Tu była pokazane, że jednak na szkielety nie opłaca się brać kontraktów, bo mięso z tego nie będzie. <laughs> A takich kościstych to nie każdy lubi. Powiem szczerze, że ogólnie jak na taki 10-minutowy filmik troszkę tutaj pokazali, ale troszkę więcej się mimo wszystko spodziewałem. <laughs> Ale zobaczmy sobie jedną ważną rzecz, która tu przed chwilą została pokazana. A, troszkę wcześniej. Odnośnie obozu. Zobaczcie sobie, że trzeci tier potrzebujemy tylko 450 mięsa na budowę. Jak dobrze pamiętam wcześniej to było 6 do 8 tysięcy, więc to było dosyć sporo. Tutaj mamy 30 turę pokazaną, nie wiem jak tutaj gameplay akurat u nich za specjalnie wyglądał, ale kas jest dosyć sporo i z tym mięsem wydaje mi się, że nie jest jakoś super tragicznie. Będzie też pokazana mechanika przekazywania tego mięsa do konkretnych obozów.
No tutaj jeszcze, tutaj więcej było pokazanych bardziej tych walk, moim zdaniem mechaniki. Nie wiem, czy takim był zamiar, czy po prostu tak po prostu jest, że tak mechanik aż tak dużo się jakby niby nie zmieniło. Choć te mechaniki i tak jakby dają właśnie, tak jak tutaj mówi, nowe spojrzenie do gry. No faktycznie nowe spojrzenie do gry jest. Targety na przykład mamy dosyć fajne. Jak sobie zobaczycie, to tych targetów otrzymujemy dosyć sporo. Zobaczcie sobie w ogóle wartości tego mięsa. No jest to <laughs> naprawdę sporo. No zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt łatwo i zbyt mocne będziemy mieć jednostki i na przykład jednak inne ogry nie będą aż takie potężne względem tego. Ale zobaczymy, bo jak dobrze zrozumiałem, ta mechanika będzie specjalna od Golgfaga, więc taki na przykład Skrak czy Tłuścioch nie będzie miał tej mechaniki, albo będzie miał mimo wszystko jakąś wzmocnioną, bo Skrak w ogóle miał mieć tam jakieś swoje wzmocnienie, ale to w praktyce już najlepiej sobie jest zobaczyć. Tu mamy więcej pokazane jeszcze właśnie walki. Nasze tutaj właśnie jednostki latające, dosyć dobre latające. Powiem szczerze, że z nich będzie można naprawdę korzystać i to będą jednostki. No tu mamy pokazane też statystyki tych jednostek, które, tak jak mówiłem właśnie wcześniej, na jednostkach ta prędkość jest dosyć dobra, szarża jest troszkę mała, ale te obrażenia są też dosyć ok. Więc jeśli chodzi o statystyki, to wygląda dosyć dobrze. Mimo wszystko trochę i tak mnie martwi, jak to będzie na automacie wyglądać u ogrów. No bo po pierwsze są też w takim miejscu, że jednak jest trochę gorzej. Zobaczcie sobie, że też te budynki są nawet dosyć tanie, bo 67 mięsa na tych pobocznych budynkach, jedne tam 150, więc to mięso nie jest aż takie moim zdaniem destrukcyjne dla nas względem tej kasy, co było wcześniej u nich. Tu mamy właśnie pokazaną tą mechanikę przerzucania tego mięsa. Też ten koszt przerzucania tego mięsa jest w sumie dosyć tani, więc to też moim zdaniem jest dobra opcja. No jak widzicie, tutaj właśnie mieli wybrany schemat właśnie walki na Kislev, na Moldera, pewnie jeszcze Ekstaza tam była i coś tam jeszcze, bo chyba jakaś norska. No i wtedy możemy sobie tych punktów łoić dosyć sporo, tym bardziej, że w tym miejscu, gdzie on się znajduje, tych frakcji jest bardzo dużo, tym bardziej, że są jeszcze poboczne frakcje dookoła, więc wygląda to dosyć dobrze. Tutaj trochę słabo im chyba wyszło, bo mieli obóz na czwartym, na trzecim tierze w sumie, na czwarty tier dopiero wrzucali, a była 40 tura, więc ciekawi mnie, czy coś tam faktycznie nie poszło. A tu mamy właśnie wzmocnienie pokazane.
odnośnie naszej armii, że już tutaj utrzymanie armii, dodatkowe abilitki, szarża też jest mocniejsza, waga jednostek jest mocniejsza i też jest omówienie odnośnie właśnie tych wielkich imion, że te wielkie imiona będzie można zdobyć w większej ilości, tylko będzie to po prostu na tej zasadzie, że będą jakby trudniejsze te zadania, żeby to faktycznie zdobyć. Jak dla mnie spoko. I też te bonusy są dosyć lepsze, więc to naprawdę jest moim zdaniem dobra opcja. Jeszcze tutaj <laughs> regeneracja, to już w ogóle regeneracja wygląda bardzo mocno. Więc sądzę, że będzie naprawdę bardzo fajna jazda. Tu mamy właśnie delikatne takie podsumowanie tych wszystkich bonusów, tych wszystkich gdzieś tam nowych mechanik, tych zmian w tych mechanikach, tak jak będziemy mogli tutaj bonusy wielkiej paszczy sobie właśnie odpalać i będziemy mieli właśnie podgląd względem co 10 tur będziemy mogli sobie tam odpalać i te mięso będzie non-stop zużywane do budowy, do wielkiej paszczy, no i ogólnie do wszystkiego. <laughs> Więc to jest fajna opcja, bo wcześniej tego mięsa się, tak jak mówiłem, już nie wykorzystywało, więc to jest naprawdę dobra opcja. Tutaj właśnie mamy jeszcze omówienie do tych wielkich imion. I jest właśnie omówienie to, co mówiłem wcześniej, że te rzeczy zostały bardziej zbalansowane, więcej zostało tutaj pozmienianych i te wymagania zostały po prostu takie większe, więc to jest fajna opcja. Też było tutaj opowiedziane, że jakoś bardzo się posiłkują tymi gnoblarami, więc ciekawi mnie, jak będzie z tymi gnoblarami w praktyce. Tu również mamy jeszcze raz pokazane statystyki właśnie tego supporta specjalisty, który będzie dla nas więcej kasy ogarniał, <laughs> o którym było powiedziane, że im więcej ogrów, a czy orków tam padnie, a czy naszych jednostek padnie, tym więcej on dostanie <laughs> udziału, więc <laughs> takie to trochę życiowe. <laughs> Tu również mamy znowu pokazane odnośnie tych kosztów armii, tej wielkiej paszczy, oferowania tego. No i na sam koniec mamy tutaj pokazaną bitwę, jak sobie gdzieś tam walczymy, że jednak Golgfag musi tutaj zdobyć jak najwięcej kasy, jak najwięcej mięsa, no i jego celem jest po prostu zjedzenie sobie na kolację, czy tam na obiad <laughs> mamuta w skrócie. Będzie też pokazane odnośnie naszych tych nowych jednostek Yeti i te nowe jednostki Yeti mnie bardzo zaciekawiły. Mamy właśnie tutaj pokazanych naszych biegaczy. <laughs> To jest w ogóle śmieszna jednostka, będę ją na pewno rekrutował, bo chociażby żeby było śmiesznie. Ciekawi mnie faktycznie, jak ona będzie sobie tam dobrze radziła i jakie będziemy mieć dla nich bonusy. Te jednostki właśnie, jak sobie tutaj zauważycie, te Yeti są dosyć mocne, bo podobno mają osłabiać wroga. Zobaczymy, jak będzie osłabianie tych wrogów statystykami, ale mimo wszystko te statystyki tych Yeti są dosyć dobre i prędkość jest dobra, więc naprawdę, choć trochę słabo, że jednak ta prędkość tych wszystkich jednostek u ogrów prawie jest identyczna, no bo 54 ma każda jednostka prawie, więc troszkę tutaj mogło być trochę pozmieniane. Te Yeti powinny być moim zdaniem troszkę szybsze.
Też mamy pokazanych właśnie tych bohaterów, którzy gdzieś tam wzmacniają nasze jednostki podczas walki, dają jakby taką możliwość, żeby każda jednostka wykorzystała całkowity swój potencjał. Też tutaj jest Brusier pokazany, o którym wcześniej mówiłem, że jest dosyć zabawny z wyglądu i jest bardzo mocnym egzekutorem, więc tak jak jest tutaj właśnie powiedziane, żniwiarz, kat, naprawdę jednostki bardzo mocne. Mnie najbardziej tylko ciekawi, jak będą te umiejętności w praktyce, jakie tam będą mieć nowe bonusy. Bo jakby nie patrzeć, po ostatnim DLC-ku tych bonusów jest tam dosyć sporo. THUNDERTUSK to też jest bardzo mocna jednostka i sądzę, że ona będzie za mocna <laughs> troszkę, bo zobaczcie sobie, że siłę pocisków, co tutaj posiadamy i zasięg, no jest konkretny. Pamiętajmy, że też szarża jest dosyć dobra, więc no ten kiełt gromu jest tu naprawdę bardzo mocny. No i jeszcze będziemy mieli pokazane, jak tam gdzieś tam się rzucamy na tego mamuta, jak tutaj właśnie wszyscy pokonują tutaj wroga bez żadnego problemu, jakby to po prostu było imperium. <laughs> Imperium jakaś tam piechota, czy tam bretońska hołota. Więc moim zdaniem ogólnie zapowiedź jest bardzo fajna. Zmiany ogrów odnośnie mechaniki w zarządzania tym mięsem wygląda to dosyć dobrze, że mamy jakby większą kontrolę. Więcej musimy kombinować, żeby te mięso dobrze przedzielić, żeby też nie zaszaleć. Ze złotem się trochę to teraz zbalansuje. Bo tak jak mówiłem wcześniej, gdzie były tam jakieś moje obawy, no to obawy największe były odnośnie tego, że jednak jakby z tą kasą jest dosyć ciężko i plądrując jedną, drugą wioskę, no było dosyć ciężko, bo te obozy, po pierwsze rozwój musiał być dosyć duży, kasy było trzeba dosyć sporo włożyć i to było trochę uciążliwe, a teraz wygląda to naprawdę bardzo dobrze i osobiście jestem mega z tego zadowolony. Tylko po prostu czekać, aż się zagłębimy w tą mechanikę i zobaczymy, czy nie jest to zbyt <laughs> mocne, bo troszkę mam takie wrażenie, że coś tam zostało źle przekalkulowane przy tych obozach, ale mogę się po prostu mylić. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, co o tym myślicie, jeśli coś gdzieś tam pominąłem, czegoś nie powiedziałem, to dajcie znać w komentarzach, żeby też inni widzowie widzieli wszystko, wiedzieli wszystko, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!